Hej, hej, yo, siemanko, z tej strony Kameleon. Witam wam, was tym razem w grze War Thunder. Eee, nie sądziłem, że będę w tą grę grał. Znalazłem ją na pulpicie. Zaktualizowałem ją i no proszę. I proszę. Eee, teraz jest wersja beta, o ile się nie mylę. Eee, jeżeli się nie grało od wersji alfa, e, z początku jak wyszła wersja beta, bardzo, ale to bardzo duże problemy było z, z, z szczególnie rejestracją. Ze ściągnięciem gry nie było takiego problemu, ale szczególnie z rejestracją. Jeżeli się nie grało War, e, World of Tanks, e, to naprawdę i nie przychodziły wam reklamy o tej grze i nie dawano już wam rejestracji, no to naprawdę ciężko było się tutaj zarejestrować, trzeba było kombinować jak koń pod górkę. Nawet były takie filmiki oświadczające, że tam ktoś tam grał na czymś, bo tam problemy z rejestracją i gra tam na czyimś koncie, bo już ma konto. Cóż, ja te konto mam od dawna, mam Rusków, którzy mi się bardzo nie spodobali, nie spodobali, że tak powiem, tu mam jakiegoś bombowca, myśliwca i Lightera, czyli ogółem cztery. A tutaj? Dużo. Eee, na razie mnie nie stać na kolejny samolocik, że tak powiem. Nie chcę za bardzo wydawać, bo już w ruskich dużo wpakowałem i patrzcie, ile mi kasy zostało. Trochę lipa, to jest moje trzecie podejście, bo za pierwszym nagrał mi się tylko dźwięk z gry, a nie nagrał mi się mój własny głos. A za drugim razem zaciął mi się komputer. Cóż, e, gramy, że tak powiem. E, co mogę o tej grze opowiedzieć? Jest to zajebista gra, strzelaninka, bardziej mi się podoba niż World of Tanks. E, to jest dla mnie bardziej taka, e, jakby powiem, ciekawsza gra, bo można polatać, ponapierdalać się i tak dalej, a w World of Tanks można, e, to zależy jak się lubi grać, albo się lubi grać lekkimi i popierdalać po całej mapie, albo średnimi i nie wiem co robić, albo ciężkimi stać w miejscu i napierdalać po tysiące, albo nie wiem, tam jeszcze m- tymi niszczycielami czołgów, co tam stoją i no i napierdalają, a jak nie, to masz T T T, samo naprowadzające, czy jak to się tam wymawia. Wow! Wow! Już myślałem, że mi się coś z grafiką popsuło. Dobra, cóż. E, Duniak mi powiedział, że straszny zły obraz mam. E, że taki... Taki... Taki kwadratowy. A teraz powiem wam dlaczego. Mam bardzo stary monitor w tej chwili, bo mój nowy, dwadzieścia jeden i pół cali, <laughs> chwalę się, e, jest aktualnie w naprawie, że tak powiem. I, i widzicie taki jakby kwadratowy obraz. I yy, wiem, że to trochę trudne, ale to się z czasem zmieni, może za jakieś dwa tygodnie, może tydzień. Przeżyjecie. Yy, tak i tak nie mam za bardzo dużo widzów. Mam nadzieję, że liczba wzrośnie kolosalnie. Ale to na, to na pewno nie będzie po dniach, raczej po latach.
Chyba że nie wiem, z kim będę nagrywał. Z PewDiePie'em albo nie wiem. Albo z Elvisem Presleyem, jakby jeszcze żył. Wow, trochę nisko lecę. Dobra. Wracamy się. Tam jest pięciu, dwóch, czyli siedmiu, ośmiu, dziewięciu, dziesięć, czyli dziesięć już lata. Widzę bardziej czerwone te niki niż niebieskie i trochę się cykam. Ale cóż. Zajebiście. Wróg przejął strefę. Już mają B, jo. Gdybym wiedział, jak przejmować te strefy, yy, byłbym zadowolony. Jeżeli ktoś wie, jak to przejmować, niech mi naprawdę napisze, bo to mi się bardzo, ale to bardzo przyda. A naprawdę nie wiem, jak to zrobić. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Próbowałem lądować, różnie kombinowałem, Bóg wie co robiłem. Nawet się rozbijałem, żeby się poświęcić o tą bazę. Okej, trafiłem gnoja, skręcamy, skręcamy. E, nawet się rozbijałem, ale nic to nie dawało. Nie wiem czemu. Nara. <laughs> sto pięćdziesiąt punktów doświadczenia. Ale napierdala. Pójdź tu, pójdź tu, pójdź tu! Jebaniec. Item shop forever, pewnie fubu. Trafienie dwadzieścia trzy P. Ty kurwo na ropę. Spierdalaj ode mnie. Spierdalaj! Spierdalaj, mówię. Szkoda, że e, U S A jest tak mało zwrotne, bo każdy kraj, że tak powiem, ma własne typy samolotów. Jedne są szybkie i zwrotne, ale mało biją. Drugie są, że tak powiem, mało zwrotne, jak na przykład U S A, ale napierdalają jak pojebani. Eee, na przykład jedne są średnio zwrotne, średnio strzelają i średnio szybkie. A no tak jak mówiłem, każdy ma swój typ. Szkoda, że tu Polaków nie ma, bo z tego co wiem, to Division trzysta trzy, jak kiedyś był, to naprawdę byli dobrzy. Ale mnie podziurawił skurcz. No. Cwel. Cwel! Ja nie chcę tego przegrać. Trochę chujowy ma ten statek. Kurwa, statek, co ja gadam? Kameleon, ogarnij się. E, z tego co wiem jeszcze, e, ta firma produkująca, znaczy wydawająca gry takie jak World of Tanks e, i War Thunder ma jeszcze jedną grę o statkach. Nie wiem, nie próbowałem, nie orientuję się i nie wiem. Zbytnio mnie to nie obchodzi. Nie lubię statków. Kiedyś marzyłem, żeby zostać marynarzem. Ale to było bardzo dawno temu i raczej do tego nie wrócę.
Eee, planuję zostać kucharzem, jestem teraz w gimbazie, trzecie gimbazjum. Eee, I planuję iść do technikum gastronomicznego. Chyba widzę tego chuja, co tak do mnie strzelał. Widzę po jego chujowej amunicji. Tak jakby y, byłyby pytania, dlaczego tyle przeklinasz, Kameleon? Przeklinam ty tyle dlatego, bo, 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 bo dla mnie przeklinanie, ja się czuję jak ryba w wodzie, tak? Ej, wyprostuj się, wyprostuj się! Widzicie? Widzicie, z czym ja muszę pracować? Nie no, myśliwce są bardzo słabowzrotne, szczególnie od Amerykańców. Potrafią najebać komuś bardzo duże szkody, ale... Spierdalaj. Spierdalaj. O Jezus, nie posraj się, nie posraj się, nie posraj się. Masz ty dziwko. Lecieli na mnie w dwóch, musiałem wjebać się w niego. Oczywiste, kamikadze, nie? Chyba wiecie, co to jest. Grałem też kiedyś w Dark Orbit, lecz ta gra polega tylko na pieniądzach. Dużo tam ładowałem, dużo też kont straciłem przez moją głupotę, podawając idiotom jakimś nieznajomym, którzy mieli mi zrobić wrota pasy. E, ostatnio nawet grałem może z trzy miesiące temu w Dark Orbit. Podałem pasy koledzy, dość, że miał mi zrobić wrota, których nie zrobił. Jeszcze z mojej głupoty odszedłem, znaczy... Odszedłem specjalnie, bo klan już się rozpadał. Grałem na P L trójce. A, a, a było taki problem, że odszedłem stamtąd, a nie zmieniłem hasła. No i trochę Lipton był. Grałem, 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 nic się nie działo, miałem po prostu wyjebane w te konto, bo na P L trójce już się nic nie dzieje, nic a nic, szczerze mówiąc. No i tak myślę, a po chuj zmieniać pasy, nie? Przecież ja jestem O P. Hapaj, hapaj. Zajebiście. Odpierdolcie się ode mnie, ja nie chcę ginąć. <laughs> Ej, co ja zrobiłem? Karabin się zaciął. E, będę musiał jeszcze kom- pokombinować, będę musiał się też zapytać Kinga, jak mam to zrobić, żeby było mi, żeby było nagrywanie jak i głosu z gry, jak i mojego głosu, bo naprawdę na razie jeszcze nie wiem. E, skombinowałem takie, takie, wykombinowałem takie coś z Frapsem, że ustawiłem, bo teraz jest ta nowa wersja Frapsa, ja mam X P K, nie wiem, co mi się dzieje w Frapsie, że mam tylko wybranie albo swojego głosu z mikrofonu, albo po prostu dźwięku z gry. E, ustawiłem na dźwięk z gry i wymyśliłem sobie Audacity, tak? Audacity mam już ba- od bardzo dawna, bo się bawiłem w remiksowanie i składanie piosenek.
I był taki problem, że jak i Audacity, jak i Fraps mi nagrał tylko dźwięk z gry. Trochę się wkurzyłem, bo... Bo... Bo tak, no. Ale zapierdalam. Ej. Wy widzicie... Wy widzicie, jak ja popierniczam? Źle połą... Złe połączenie sieciowe. What the fuck? Przecież nie mam lagów. Ty spierdalaj ode mnie. Jak mam złe połączenie sieciowe, jak oni do mnie napierdalają? What the fuck? Aaaa! A, idź pan w chuj. Co to jest? Co to jest za gówno? Został mi ostatni samolot. Ej, to, co to jest? Co to w ogóle za język? Chyby Y X U. Mam nadzieję, że to wygramy. Szczerą nadzieję. Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że się nie rozpadnę tak szybko, jak wleciałem. Tu były jakieś komendy. Nie będę tu bardziej świrował, bo wolę, jak mi palma odbija przy kolegach, bo większa beka, a nie. I tak, i tak chyba mm, wątpię, że ktoś dotrzymał do takiego momentu, żeby jeszcze takiego ciula jak ja jeszcze słuchać. Więc... Ile mam punktów? pięćset dwadzieścia sześć. Ja to chyba kogoś zestrzeliłem, nie? Będę musiał zobaczyć. Boję się tam wlatywać, bo... World of Tanks? Ej, oni mi robią plecy. Oram, oram, oram. Jak to w Minecrafcie mówią. Może nagram coś z Minecrafta, ale się bardzo zastanawiam. Jakby co, nie mam oryginalnego premium. Najwyżej mogę mieć skina z Bajzyczu. O to mogę się <laughs> jedynie postarać, jeżeli chcecie. Żeby nie było przypału i mogę... I mogę szpanować, że... What the fuck? Chodź, no chodź, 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 chodź. Chodź! Ale popierdala jebanec. Nie strzelaj w niego, bo ja w ciebie strzelę. Chodź tu. A we mnie też jakiś ciul strzela, widzicie? Nie!
Co to jest za gówno? Serio? Mogę to przełączyć? Następny. O. Fajny, nie? Jak mówiłem, bo... Znaczy chyba nie mówiłem, to chyba było w poprzednim nagraniu. E, bombowce mają to w sobie, że one mogą sobie swobodnie lecieć i naparzać sobie to, co jest na dole, czyli takie czołgi, czy tam Bóg wie, jakieś działa przeciwlotnicze. Jednocześnie może strzelać z przodu, jak i z tyłu. Jest automat e, chyba bodajże z tyłu, jak i możemy sami sobie strzelać, ale to lecimy tylko prosto, a tak automat strzela nam, a my sobie lecimy swobodnie, nie? A we mnie jakoś trafić umieli, nie? Trzy bazy nam przyjęli. Będzie porażka. To będzie porażka. Wiecie co? Gdzieś to mam. Opuść misję. Tak. Przecież zakończyłem. Aha. Dobra, więc ja jestem Kameleon. Dziękuję wam za oglądanie. Łapkujcie. Fapkujcie znaczy. To jest teraz w modzie, nie? Fapkujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie. Pierdolę to samo w kółko, język mi się plącze, jestem chujowy. Na razie.